Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, reklamujący się jako obrońca praw człowieka, coraz częściej budzi poważne wątpliwości co do swojej wiarygodności i obiektywizmu. Na czele tej organizacji przez lata stał Rafał Gaweł, prawomocnie skazany za oszustwa finansowe, który po ucieczce z Polski uzyskał azyl polityczny w Norwegii. OMZRiK nie publikuje sprawozdań finansowych ani nie ujawnia szczegółów dotyczących swojego finansowania i kadry, co podważa podstawy zaufania publicznego. Działania organizacji są często jednostronne. Zarzuca się jej skupianie wyłącznie na środowiskach konserwatywnych, przy jednoczesnym ignorowaniu przemocy wobec osób o innych poglądach. Przykładem kontrowersyjnych praktyk była sprawa Karola Nawrockiego, oskarżonego o uzależnienie od nielegalnej substancji, mimo braku podstaw. OMZRiK bywa także oskarżany o nękanie obywateli, składanie bezpodstawnych zawiadomień i publiczne szkalowanie. Wszystko to sprawia, że organizacja ta daleka jest od wzorca bezstronności i uczciwości.